Hej, dzisiaj zapraszam Was na trochę inny filmik, taki powiedzmy trochę bardziej na luzie, bo nie będzie to zwykły tutorial makijażu, tylko będzie to makijaż na pół twarzy, tak jak zresztą e, wskazuje na to tytuł. Jakiś czas temu e, Nick z kanału Pixiwoo właśnie robiła taki e, pseudo-tutorial, czyli właśnie tylko pół twarzy malujemy, czyli po prostu pokrywamy makijażem tak jak zawsze, a pół twarzy zostaje naturalny. I wydaje mi się, że to jest właśnie fajny pomysł na filmik, fajnie się to będzie oglądać, bo od razu widać, jaką różnicę stanowi twarz w makijażu, jaka bez makijażu. Oczywiście nie mówię tutaj, że jakąś, nie wiem, mamy sztuczną twarz w makijażu, a bez to jest nasze prawdziwe ja, bo to jest jak dla mnie totalna bzdura. Ale dobra, nie zagłębiając się w jakieś tam filozoficzne dywagacje, przejdźmy od razu do rzeczy. Tę stronę twarzy będę malowała, ta zostanie naturalna. W tym momencie mam e, tylko krem na twarzy, także dlatego trochę się świecę. Może trochę to powycieram. <laughs> Okej. Um, zacznijmy od, oczywiście od podkładu. Podkład, którego ja używam na co dzień, to jest Rimmel Wake Me Up. Nie wiem, czy Wy to widzicie, ale ja jestem z tych osób, które jak się kiedyś opalą, a później bledną, to twarz jakby najdłużej trzyma ten kolor, bo twarz ja mam zawsze po wakacjach ciemniejszą od ym, szyi i od dekoltu, także nie wiem, dlaczego tak jest, ale zawsze tak jest, że jak, jak blednę, to po prostu twarz mam ciemniejszą. Dam tutaj um, pompkę, mimo iż będę używać tylko jakby połowy podkładu w porównaniu do tego, co używam normalnie, to używam pędzla. Pędzel niestety ma to do siebie, że trochę tego podkładu zjada. A to jest pędzel F pięćdziesiąt osiem z Lancôme. No, tym razem nie mam, nie mam grzywki, także pokryję też podkładem czoło. No i tutaj przy linii włosów, jak zawsze. Ja na dobrą sprawę to ja zawsze na czoło daję najmniej podkładu, jeżeli nie mam grzywki opuszczonej. Nie lubię tego wyglądu podkładu na, na czole. Mam wrażenie, że naprawdę od razu widać go na kilometr. I jeszcze na koniec zawsze, jak nałożę podkład pędzlem, to lubię go tak sobie uklepać jakby. Dobra, na razie jakiejś tam wielkiej różnicy nie ma między jedną a drugą stroną, no bo ja co jak co, ale na cerę nie mogę narzekać. Dobra, przechodzimy dalej. Teraz będzie największa różnica, myślę. Teraz będzie korektor. Jest to korektor Collection dwa tysiące albo Collection Lasting Perfection po prostu. Także tym razem przeszłam już na kolor numer dwa.
I teraz już widać ogromną różnicę. Mimo że powiedzmy jak byłam wcześniej nieumalowana kompletnie, to jakoś nie było aż tak strasznie widać, że wyglądam na zmęczoną, to w tym momencie jak już widać to, to, to oko, które może wyglądać na wypoczęte i to, które jest z tym cieniem pod oczami, no to jest jednak ogromna różnica. Korektor pod oczami e, przypudruję pudrem z Flormaru, on już troszeczkę taki jest zdezelowany, bo już się trochę wala po tych kosmetyczkach moich. Jakbym tak codziennie malowała tylko pół twarzy, to by był fajny, szybki makijaż. I jak zawsze przypudruję też tutaj trochę czoło i brew, bo zaraz będę brew malować. A tej nie. <laughs> No i to co mi zostanie na, na pędzlu z tego pudru. Teraz czas poz- na pozbycie się nadmiaru pudru. No i czas na coś, co jest jak dla mnie jednym z ważniejszych elementów na twarzy, czyli brwi. Jak zawsze wyczeszę najpierw um, puder, jakoś ułożę te włoski tą szczoteczką. No i przechodzimy do malowania brwi. Ja będę używać Aqua Brow z Makeup Forever w kolorze czterdzieści. Ja ostatnio jakoś, nie wiem, nie mam za bardzo weny na mocne malowanie się. Mimo iż ostatnio tutoriale były dosyć mocne. Także takie trochę na przekór. No i co? I maluję tak jak zawsze. Także po prostu ten makijaż, który robię dzisiaj, to jest makijaż, który sobie robię ostatnio codziennie od jakichś, powiedzmy, nie wiem, miesiąca. To jest po prostu wersja jesienna mojego makijażu. To jest najdziwniejszy widok na świecie. No od razu mam tę stronę twarzy jakąś taką wyraźniejszą, a to jest taka... Mm. Dobra, brwi jeszcze utrwalę żelem do brwi Seny, żeby te włoski trzymały się w miejscu. Bo ja mam dosyć długie włoski w brwiach, więc jak one chcą, to jak nie są utrwalone, to po prostu po całej twarzy się niemalże ruszają. Przechodzimy do szybkiego makijażu oczu. Na powiekę nałożyłam ten sam korektor, którego użyłam pod oczami. On nam posłuży jako baza. I też przy okazji wyrówna koloryt na powiece.
I będę używać paletki Anastasia Beverly Hills, a właściwie tutaj tego kwadratu powiedzmy, czyli te takie naturalne, neutralne kolory. Najpierw biorę um, cień cream, czyli taki matowy, beżowy i po prostu pojadę nim po całej powiece. I biorąc odrobinę e, cienia Truffle, czyli to jest taki e, ciepły brąz, biorę go tym samym pędzlem i nałożę lekko w załamanie. Ok, i ostatnim krokiem będzie przyciemnienie linii rzęs i zrobienie takiego małego e, wywinięcia w zewnętrznym kąciku, takie nie do końca kocie oko, ale jednak trochę uniesienie tego kącika do góry. I ja użyję tutaj cienia, to jest Black Diamond, jest to czarny cień z, ze złotymi drobinkami, ale jak go się nałoży bardzo delikatnie, to tych drobinek nie widać. Um, no i niestety nie wzięłam sobie pędzelka do eyelinera, więc posłużę się tym samym pędzelkiem, którego używałam do um, malowania brwi. I bardzo blisko linii rzęs. O, a w zewnętrznym kąciku zrobię taki mały ptaszek, jaskółka, ptaszka. Nie wiem, jak to się nazywa. Niech mi ktoś powie, jak to się nazywa po polsku. Jeśli o oczy chodzi, to teraz jeszcze tylko zostało mi e, podkręcić rzęsy zalotką i wytuszować. E, ja użyję tego Lash Queen zwykłego z Heleny Rubinstein i zaraz przejdziemy do e, wykańczania twarzy. Jak się maluję na co dzień, to nie maluję dolnych rzęs, tylko górne, także to samo zrobiłam teraz. E, I przejdziemy do różu. E, ja nie używam bronzera na co dzień, no chyba że, nie wiem, coś mi odbije danego dnia, ale tak przeważnie zasadę jakoś tak nigdy nie myślę o tym bronzerze. Różu, którego użyję dzisiaj, to będzie ten nowy z Benefitu, czyli Rockateur. Jak widać, tam już sporo bo tego w nim jest. On jest taki od razu rozświetlający, a ponieważ mam sklerozę i nie wzięłam też pędzla do różu, <laughs> to posłużę się pędzlem do pudru, żeby po prostu sobie dodać trochę życia w twarzy. Życia w twarzy? Na twarzy. I taką lekką mgiełkę.
Żeby coś tam było. Ostatnim krokiem jest oczywiście pomadka. Pomadka, której użyję dzisiaj, to jest Rimmel Lasting Finish by Kate numer sto trzy. Taki bardzo cielisty, naturalny, różowy kolorek. Dziwne jest nakładanie pomadki tylko na pół ust. I tak się prezentuje mój makijaż na pół twarzy. Z tej strony full all natural, po prostu kompletnie zero makijażu. Tutaj lekko podrasowana wersja mnie, tak? No, <laughs> nadal bym powiedziała, że wyglądam jak ja, tylko po prostu z tej strony wykorzystuję potencjał, który dała mi natura, a z tej no nie bardzo. No u mnie nie da się ukryć, że największą różnicę stanowią cienie pod oczami, tak? Czy są zakryte, czy są odkryte, bo od razu to mam takie zmęczone, ogólnie nie, niezbyt zdrowo wyglądam, jeszcze tam dobrze, że jestem opalona, bo jakbym jeszcze była kompletnie blada, to już w ogóle bym wyglądała jak śmierć. Także cienie pod oczami, no i brwi. Niestety natura się ze mną pokłóciła i brwi to mi nie, nie bardzo użyczyli. Um, no, także tak to wygląda. Mam nadzieję, że się Wam podobało, że przyjemnie się oglądało. E, Napiszcie mi proszę, jak to jest u Was, jak, jaka jest różnica u Was właśnie z makijażu, a bez makijażu. Może jesteście bez makijażem, <laughs> bez makijażu. Może właśnie jesteście jasnymi blondynkami i macie niemalże białe brwi i dopiero jak je umalujecie, to oczywiście widać, że macie oczy. Albo nie wiem, no napiszcie mi, bo z chęcią właśnie zobaczę, jak to jest u, u moich widzek, u innych wszystkich osób. Trochę w tym momencie się czuję jak taki Two-Face. Także <laughs> zmykam, umaluję drugą część twarzy i zaraz będę nagrywać dalsze filmy dla Was. Także dziękuję Wam bardzo za e, uwagę. Jeżeli się Wam podobał ten filmik, to bardzo Was proszę o kciuki do góry, bo to mi daje e, po prostu znać, że podobają się wasze, Wam moje filmy i że mm, coś takiego chcielibyście oglądać. E, zapraszam Was też na e, Facebooka, na Twittera, na Instagrama i na bloga. Nowość. I to tyle. Do zobaczenia następnym razem. Pa!